Dzień dobry, szanowni państwo, witamy serdecznie ponownie. Znajdujemy się tym razem przy dawnym dworcu Starachowice Wschodnie, który od lat niestety wieje pustką. Nie odbywają się tu żadne przedsięwzięcia, które związane są z komunikacją, z ruchem pasażerów, dlatego że ten dworzec dla pasażerów od lat jest zamknięty. Są tu komercyjni najemcy, którzy wynajmują powierzchnię od Polskich Kolei Państwowych, natomiast pasażerowie, którzy przyjeżdżają do Starachowic, z tego dworca niestety korzystać od lat nie mogą. Zabiegaliśmy o to w Polskich Kolejach Państwowych, aby ten stan się zmienił. Proponowaliśmy, aby miasto przejęło nieodpłatnie budynek dawnego dworca wschodniego po to, żeby można było go zmodernizować i oddać do użytku mieszkańców, turystów, wszystkich tych, którzy do Starachowic przyjeżdżają. Chcieliśmy, aby tu była taka mediateka, która znajdzie się na dole w budynku dworca wschodniego, tak aby tym obiektem zarządzała Miejska Biblioteka Publiczna. Niestety nie udało nam się w ten sposób porozumieć, natomiast w momencie, kiedy okazało się, że takiej możliwości nie ma, żeby miasto nieodpłatnie przejęło ten dworzec, staraliśmy się o to, aby budynek Dworca Wschodniego, budynek zabytkowy w najstarszej części miasta, w Wierzbniku, znalazł się na liście inwestycji, które w ramach programu modernizacji dworców kolejowych będą zrealizowane do roku 2030. I szanowni Państwo, mamy dobrą informację dla mieszkańców Starachowic, dlatego że budynek dworca Starachowice Wschodnie znalazł się na tej liście, zostanie w kolejnych latach zmodernizowany w ramach tego programu ogólnopolskiego rządowego, który będzie modernizował 150 dworców kolejowych w całej Polsce, w tym właśnie na dworzec wschodni w Starachowicach także zostaną przeznaczone środki. W sumie na ten program państwo polskie przeznaczy 4 miliardy 400 milionów złotych. Z tego, że Starachowice znalazły się na tej liście, oczywiście bardzo się cieszymy, dlatego że ten budynek od lat remontu wymagał i wreszcie się go doczeka. Przy okazji, szanowni państwo, powiem o tym, że wybraliśmy w ramach postępowania przetargowego firmę, która zagospodaruje zieleń w otoczeniu Dworca Wschodniego. Jak państwo wiecie, w ostatnich miesiącach wykonaliśmy zagospodarowanie otoczenia Dworca Wschodniego. Po latach oczekiwań udało nam się uregulować sprawy prawne związane z własnością nieruchomości przylegających do dawnego Dworca Wschodniego. Gmina po przejęciu tych nieruchomości wykonała zagospodarowanie w postaci nowych zatok postojowych dla autobusów, dla busów, dla taksówek. Nowe wiaty przystankowe się tam pojawiły, nowe miejsca parkingowe, których zdecydowanie przybyło w tamtym rejonie, ale oprócz tego w tej chwili chcemy dopełnić ten projekt właśnie nowymi nasadzeniami zieleni, których będzie sporo, dlatego że pojawi się tutaj między innymi platan, pojawią się klony, pojawią się hortensje, pojawi się róża okrywowa, pojawi się sosna górska, kostrzewa sina, szałwia omszona, trzcinnik ostrokwiatowy i trawnik z siewu. To wszystko sprawi, że otoczenie dawnego Dworca Wschodniego po prostu będzie zdecydowanie lepiej wyglądało.
I przy okazji także o 400 twarzach na 400-lecie Wierzbnika. Szanowni Państwo, wchodzimy w obchody nadania 400 lat Wierzbnika, nadania lokacji dla naszego miasta. Małgorzata Zatorska jest ze mną, prezes Starachowickiego Towarzystwa Fotograficznego, opowie o tym projekcie 400 twarzy na 400-lecie Wierzbnika.
Dzień dobry Państwu. Szanowni Państwo, zapraszam wszystkich mieszkańców do wspólnego projektu 400 twarzy na 400-lecie. Wraz z Młodzieżową Radą Miasta, Starachowickim Towarzystwem Fotograficznym i oczywiście Gminą Starachowice będziemy realizować projekt 400 twarzy na 400-lecie. Spotykamy się jutro w porcie Lubianka między godziną 9 a 10 oraz od 15 do 16 będziemy wykonywać portrety wszystkich Starachowiczan. Będzie to 400 twarzy na 400-lecie. Zdjęcia później zostaną wybrane i później pojawią się w przestrzeni miejskiej i internetowej. Także zachęcamy wszystkich mieszkańców, którzy chcą zostać twarzą 400-lecia Starachowice Wierzbnik. Dziękuję.
Zapraszamy i dziękujemy.